Tutaj się w Egipcie trochę <laughs> zmieniło od ostatniego czasu. Na przykład na pomnik wlazł jakiś rycerz, jest przerażony tym, co się dzieje. Tutaj palma jest z Cobi i z Lego. Tu jeszcze wyrosła <laughs> inna palma z Lego, ale inny model i ona ma kokosy. O, jak się z tyłu spojrzy, to tu są kokosy. No i tutaj jest tak, że <clears throat> tu jeszcze z tyłu wlazł rycerz na białym koniu, więc taki białorycerz. I ma na tarczy smoka. O, fajna tarcza. A na obelisk wlazł inny rycerz, ale na tarczy ma nietoperza. I tu ma flagę, tę chorągiew i tu są włosy Jokera na szczycie. A na drugi obelisk wlazł ten kierowca <laughs> koparki z koparką. No i tutaj mamy też innego tego łucznika, który też ma tarczę z tym, z nietoperzem, ale taką inną, nie trójkątną. I <laughs> do tego rowu, do tej przepaści wpadło auto. Tutaj mamy barbarzyńcę z tym, z toporem i z młotem. Tu mamy mumię, imperatora z Gwiezdnych Wojen. Tu jakaś skrzynia ze skarbami. No i w ogóle Kapitan Ameryka ma tarczę, a w drugiej ręce ma walizkę z pieniędzmi, także trochę się dzieje.